Będzie to kolejna placówka w Pile o takim charakterze, ale nie ma w tym nic dziwnego, jeśli weźmiemy pod uwagę wyniki badań dotyczące demografii. A te mówią, że blisko połowa mieszkańców powiatu pilskiego w 2050 roku będzie miała 60 albo więcej lat. To oznacza, że mnóstwo osób będzie wymagało specjalistycznej opieki.
Chcielibyśmy móc wybudować ten dom pomocy społecznej wspólnie z panią prezydent Beatą Dudzińską, z władzami samorządowymi miasta Piły oraz przy wsparciu naszych parlamentarzystów. Chcielibyśmy, aby ten dom pomocy społecznej był samowystarczalny energetycznie, aby na powierzchni około 3200 metrów w komfortowych warunkach mogli funkcjonować pensjonariusze w liczbie około 100.
Wzorem, jeśli chodzi o nowoczesne jednostki tego typu, ma być placówka z Ostrowa Wielkopolskiego, którą pilscy samorządowcy niedawno odwiedzili. Nowy DPS w Pile ma powstać na osiedlu Gładyszewo. Szacowany koszt to 40 milionów złotych. Powiat będzie się starał o środki zewnętrzne. Jeśli uda się zrealizować wszystko zgodnie z deklaracjami, pierwsi mieszkańcy pojawią się w 2027 roku.